Dyskutował o tym, jak każdy człowiek ma potrzebę bycia aktywnym i pożytecznym dla siebie i dla innych.
My do tego spotkania przygotowywaliśmy się już od dłuższego czasu. Żyliśmy niemal tym.
Miałem po prostu tam nie jechać. Po drodze miałem uciec. Teraz to po prostu cieszę się, bo spotkałem mnóstwo różnych osób, którzy no, może nie zaznali tak tej biedy, tej nędzy, tego ubóstwa, ale którzy chcą coś na ten temat zrobić.
Spotykamy się właśnie na takich warsztatach, dyskutując z ludźmi z Europy całej. Wymieniamy swoje spostrzeżenia. Uczymy się jedni od drugich. Uczymy się i my od nich, a oni na pewno i od nas. I słuchamy tego, co mówią ludzie z Hiszpanii, z Francji, z Belgii, Holandii, Anglii. I myślę, że to właśnie nas łączy, bo wspólnie można pomóc.
Wzruszona byłam bardzo, kiedy po raz pierwszy od Benoit usłyszałam, że pięknie by było, Elżbieto, gdybyś to ty przywitała uczestników spotkania warszawskiego. Bałam się tego wystąpienia bardzo. Ale tak jak mówię, po paru godzinach pobytu w Warszawie, kiedy zdałam sobie sprawę, że faktycznie jesteśmy w gronie przyjaciół, w gronie ludzi nam bardzo życzliwych, jakoś to poszło. I to chyba było najważniejsze, że przy jednym stole mogliśmy siedzieć obok siebie, i ci wielcy, i ci maleńcy.
Wreszcie mogłem do kompetentnych ludzi wykrzyczeć to, co od dłuższego czasu nosiłem na wątrobie. Chodzi mi tu o spotkanie z ministrem Hausnerem. Mogłem powiedzieć, że z pewnymi rzeczami się nie zgadzamy.
Ale wreszcie ktoś zaczął nas traktować jako ludzi, czyli nie powtórzyło się kolejny raz, że mówimy o bezrobociu, mówimy o bezdomności. Tylko usłyszałem to z ust ministra Hausnera, że zaczął mówić o bezdomnych i o bezrobotnych, czyli zaczęli w tym dostrzegać ludzi.
Nigdy nie myślałem, że kiedyś podam rękę panu Mazowieckiemu.
Człowiek musi uwierzyć sam w siebie, w swoje możliwości. Musi zaufać samemu sobie, musi uwierzyć sam w siebie. Ale żeby uwierzył sam w siebie, często potrzebna mu jest pomocna ręka innych. A żeby czuć się wolnym, trzeba się czuć także potrzebnym innym, spotkać tych innych. I dlatego tak ważny jest ten dialog między ludźmi.
Łatwiej nam rozmawiać, kiedy się już trochę znamy. Proponuję więc, by każdy uczestnik opowiedział, kim jest, tak abyśmy mogli poznać najważniejsze zdarzenia z jego życia, które sprawiły, że znalazł się na dzisiejszym spotkaniu, by uczestniczyć w tym dialogu.
Ten ruch jest mi bardzo bliski, dlatego że opiera się na trzech zasadach, które są bliskie mojej pracy i życiu, a mianowicie na dialogu, na spotkaniu i na solidarności. My ludzie jesteśmy aniołami o jednym tylko skrzydle, a żeby móc wzlecieć, musimy paść sobie w ramiona. I na tym polega rola spotkania. Musimy wiedzieć, że każdy z nas w pojedynkę zrobi niewiele, ma jedno skrzydło. Ale jeżeli spotkamy drugiego człowieka i dodamy mu swoje skrzydło, to wtedy możemy się uskrzydlić i możemy wspólnie coś zrobić.
Walczę w imieniu biednych, ponieważ ludzie ich odrzucają, a ja zawsze powtarzam, że należy kochać wszystkich, czy w biedzie, czy w dostatku.
W naszej grupie rozmawialiśmy o znaczeniu piękna w sztuce i o mocy tworzenia, która tkwi w każdym z nas. Stwierdziliśmy, że choć piękno można z łatwością odnaleźć w przyrodzie, przede wszystkim znajduje się ono w nas samych, w rodzinach, przyjaciołach, których spotykamy, w dzieciach, z którymi pracujemy. To mój obraz. Nie wiedziałem za bardzo, jak przedstawić mój pomysł, więc odwołałem się do science fiction. To jest spirala czasu. Tu, na początku, to ja w biedzie. Czerwień to miłość, zieleń nadzieja, a kolor żółty radość i światło. A tutaj narysowałem wszystkich ludzi. Ale nie wiedziałem, jak narysować kogoś wykluczonego, więc narysowałem Marsjanina. Ale on też jest razem z innymi.
Ce sont des ateliers avec des gens pauvres et puis des gens qui ne sont pas pauvres.
Na tych warsztatach wspólnie tworzyli ci ubodzy i ci, którzy nie są biedni.
Et on faisait les choses ensemble. Donc c'est important de pouvoir faire des choses ensemble et puis de pouvoir exprimer quelque chose qui est important.
To ważne, by móc coś robić razem i w ten sposób wyrazić rzeczy dla nas ważne.
Moja. Niczyja inna. Właśnie moja. A co tam jest? Miłość, zgoda, pokój, równość, praca, zdrowie. No jeszcze wiara w siebie. No i ja. To wszystko.
Chcemy zmienić wizerunek stereotypowy, zdanie o bezdomnych, którzy, ponieważ wielu, wielu ludzi uważa, że bezdomny to jest brudas, ćwierć inteligent z ćwiartką denaturatu, ewentualnie, nie wiem, jakiś człowiek niemalże nie z tej ziemi, małpa z zoo.
Bo my tak samo i myślimy, mamy odczucia jakieś, lubimy muzykę, kochamy wszystko. Przyrodę także. I to nie znaczy wcale, że właśnie jesteśmy najgorsi. I niektórzy, tak jak tutaj z tych obecnych ludzi, po prostu chcą z nami rozmawiać. I to nas po prostu mobilizuje tym bardziej.
Donc c'était il y a un an pour préparer cette rencontre ici à Varsovie.
Rok temu, kiedy przygotowywaliśmy się do tego spotkania w Warszawie, pomyśleliśmy, że nabierze ono głębszego znaczenia, jeśli będzie można się podzielić na nim sprawami, które mają dla nas duże znaczenie.
On a pensé que la rencontre était importante quand on pouvait échanger des choses qui sont importantes pour soi. Et donc j'ai eu l'idée de faire une sculpture qui est là-bas, où on permettrait aux gens d'exprimer des choses qui sont importantes pour elles.
Więc wpadłam na pomysł stworzenia tych rzeźb, które pozwoliły się ludziom wypowiedzieć.
Et l'idée, c'était de les mettre dans les sculptures qu'on voit là-bas et de les exposer ici pour continuer à permettre la rencontre entre les gens.
Połączyliśmy je w jedno i efekt możemy tam zobaczyć. Chodziło nam o stworzenie możliwości poznania się.
C'est-à-dire qu'il n'y a pas de nom, les objets sont simplement placés comme ça, et les personnes qui les ont réalisés peuvent dire c'est moi qui ai fait cet objet-là, ça ça.
Nie ma tu żadnego porządku. Rzeźby są tak po prostu poprzypinane. Ich autorzy w każdej chwili mogą podejść i powiedzieć: to ja zrobiłem.
Elles peuvent expliquer ça à des gens autour, des gens qu'elles rencontrent.
To zostało wykonane w schronisku dla bezdomnych w Irlandii, gdzie zorganizowałem warsztaty. Autor rzeźby był tak skrzywdzony przez życie, że nie był w stanie niczego wykonać, ale powstała ona w rękach osoby, która z nim rozmawiała i poznała jego marzenia.
Celui-là,
To zrobił Frank z Irlandii, który chciał przekazać, że wszyscy powinni znaleźć w swoim sercu czas, by pomagać innym.
pour aider les autres.
Zaskoczyła mnie ogromna otwartość, życzliwość i szczerość uczestników. Na początku trudno było mi uwierzyć, że ludzie, którym jest w życiu ciężko i którzy tyle w życiu przeszli, potrafią się podźwignąć i wspólnie walczyć o lepsze życie, nie tylko dla siebie, ale i dla innych.
Pojedyncza osoba nie byłaby w stanie poruszyć tylu strun, by warszawskie spotkanie doszło do skutku. To pracował sztab ludzi, ludzi dobrej woli, począwszy od warszawskiej młodzieży, bez której byłoby bardzo trudno. To właśnie dzięki młodzieży warszawskiej, której jesteśmy bardzo wdzięczni, doszło do dialogu, doszło do połączenia dwóch światów jak gdyby. Louis poprosił młodych ludzi, którzy pracowali jako tłumacze, jako pomocnicy właśnie tam w Warszawie. I spojrzałam na tą scenę i wzruszyłam się bardzo, że tak wiele młodych osób pracowało po to, żeby właśnie spotkanie warszawskie było udane.
Warszawa, wzruszenie ogromne I możliwość spotkania starych przyjaciół, poznania wielu nowych i nawet trudno jest to słowami opisać.
Bardzo to było mocne, to jest raz, że bardzo mnóstwo ludzi. Tu Hiszpan, tu jakiś Holender. Ja tak latałem za tłumaczami. Nie, tak, chciałem sobie po prostu z nimi porozmawiać na różne tematy.
Doszliśmy do jednego. Na pewno na tym nie skończymy. A co będziemy robić, to mamy wiele, wiele pomysłów, ale na pewno nie siądziemy.